Czy ktoś, kto naprawdę kocha, zdradza? Ja bym się zapytał najpierw, czy my zdajemy sobie sprawę z tego, czym owa miłość jest. Bo jeżeli nie znamy, nie wiemy, czym jest miłość, jeżeli owa miłość kojarzy nam się z bólem, no bo na przykład rodzice nas nauczyli, że miłość równa się ból. Jeżeli owa miłość, na ową miłość ma wpływ wiele rzeczy, które de facto nie są nasze, nie są naszym czuciem, ale te rzeczy mają głęboki wpływ na to, jak czujemy, no to zastanówmy się, czy ktoś, kto tak naprawdę nigdy nie zasmakował miłości, czy tego kogoś można wsadzić w ten szablon, czy ktoś, kto naprawdę kocha, zdradza. To tak jak by się zastanowić, do uczucia miłości, ale mówię miłości, nawet może już nie tyle kochania, do uczucia miłości, bo my mylimy te pojęcia tak bardzo brutalnie. My mylimy pojęcie miłości tak często z uzależnieniem od drugiej osoby. My uczucie miłości podsycane marketingowym wyglądem, aby dać komuś zarobić, tak bardzo mylimy z tym, czym ona naprawdę jest. I miłość w moim rozumieniu rzeczywistości nie jest tym czymś, kogo możesz obdarzyć, tym czymś możesz obdarzyć, co możesz dać komuś. Miłość też nie jest tym czymś, co możesz od kogoś brać dla siebie. Miłość jest tym czymś, czym możesz się stać. I wtedy, czy my możemy mówić o zdradzie? Ale żeby się stać, to po pierwsze, musimy wiedzieć, kim jesteśmy. Dzisiaj. Musimy znać swoje korzenie. Musimy mieć zasadność naszego istnienia w takiej formie, a nie innej. Musimy znać swoją linię startu, żeby dotrzeć do mety. Żeby się stać, trzeba się zainteresować sobą.
Ale tak jak opowiadałem w poprzednich wideo, nie z poziomu umysłu, nie z poziomu ego, nie z poziomu cienia, ale z poziomu świadomości. Bo wtedy stajemy się z perspektywą wzrostu i stajemy się bez regresu. Czyli to nie będzie tak, że dzisiaj myślę, że cię kocham, a jutro już przeszło mi. Samoświadomość, kim się stajemy, jest bardzo ważna i kluczowa. I już wam mówię dlaczego. Jeżeli w swoich kursach, nie pamiętam w którym, czy to było między słowami, czy to było w Mów do mnie, a gdzieś tu będzie przypięty pewnie link do pakietów tych kursów, powiedziałem coś takiego, że drugorzędną sprawą jest to, kim jest twój partner. Pierwszorzędną sprawą jest to, kim ty się stajesz w owym związku. Spróbujcie to na czucie tak jakby przyjąć. Nie na logikę. Logika też jest słuszna tutaj, ale na czucie. I teraz kim wy stajecie się we własnym związku z tytułu tego czucia, nie? Co to znaczy w ogóle? Kim jesteś? Czuję się jak? No, prawda? Nie mówimy wiem, że jestem, tylko zwróćcie uwagę, że nawet mówimy czuję się jak. Sprzątaczka, zmywaczka, opiekunka, mama, babcia, ciocia. I teraz zwróćcie uwagę, co to znaczy czuję się jak? Nikt na to nie zwraca uwagi, tylko tak jakby w większości wywala pretensje na zewnątrz, że dla przykładu, no, przez ciebie stałam się zmywaczką, sprzątaczką, gosposią i temu podobne rzeczy. Zrzucamy to na zewnątrz. I nawet jeżeli owa wina jest na tym zewnątrz, to te zewnętrze ma to w dupie tak naprawdę. Więc wychodzi na to, że komunikowanie to tego, kim się staliśmy na zewnątrz, mija się z celem, ale do siebie to już ma większy sens. Dlaczego? Dlatego, że jak zewnętrzne dochodzimy do takich wniosków, że ma to w dupie, kim ty się stajesz, to zewnętrzne ciebie nie zmieni. Ale ty, wiele razy też mówiłem w owych kursach, że partner, z którym jesteśmy, jest wyrazem owej miłości do siebie. Im większa miłość do siebie z poziomu świadomości, nie z poziomu ego, tylko z poziomu świadomości, tym obok nas jest lepszy partner. On jest wyrazem tej miłości własnej. On jest tym wyrazem, kim my się staliśmy. On. On jest, on przyszedł, on pokaże. Ale czy my zechcemy słuchać? Czy my zechcemy widzieć? To już jest zupełnie inna bajka.
Bo nas nauczono, że jak mi jest źle w związku, to jest jego wina. I teraz ja cały czas powtarzam, odejdźmy od tej winy. Dlatego, że obwiniając kogoś za swoje życiowe nieszczęścia i nie zdając sobie z tego sprawy, to przy tym obwinianiu oddajemy bardzo ważną rzecz, która nazywa się decyzyjnością. Możliwością wpływania na własne życie w sposób pożądany. <laughs> To taka definicja. I po co szukać winnych? Czy to coś zmieni, że ktoś jest winny czemuś, co ty czujesz? To pytanie nie kto jest winny, tylko czemu ty tego nie zmieniasz? Bo z jednej strony, jeżeli tego nie zmieniasz, no to to akceptujesz. Ale nie chodzi o to, żeby zmieniać tam na zewnątrz, tylko tu w środku. Przepraszam. Jeżeli dojdziemy do takiego punktu, w którym to myślimy, że ukształtowanie środowiska zewnętrznego w sposób pożądany przez nas będzie dawało nam radość i szczęście, to jesteśmy w tak zwanej apatycznej utopii, czyli coś, co nie jest zrealizowane i nigdy nie będzie. Wyobrażacie sobie? Siedzę dzisiaj, wypełniam książki, adresuję je, dedykuję. I teraz wyobraźcie sobie, że ja będę chciał, żeby to ktoś inny zrobił. Ja nie chcę tego robić. To jest zasadniczo wina drukarni, że nie zrobiła dedykacji. Drukarni wina. To ich. A oni mówią, to ja to pierdolę, to w dupie mam, to nie nasza wina. To twoja wina, bo to twoja książka. My tylko wydrukowaliśmy, ale to wy powinniście tam dać coś. No i zaczyna się, nie? I ping-pong poleciał jak cholera. Kto ma pretensje? No ja. No bo gdzie ta dedykacja? Kurwa, drukarnia miała zrobić. To ten, kto ma pretensje, to jest jedyną osobą, która może to zmienić. Nie chce się tego tak brać, nie? No nie chce się, no bo wtedy się bierze odpowiedzialność. Nie chodzi o winę, chodzi o odpowiedzialność. Możemy obwiniać siebie lub kogo tam chcemy. A najlepiej to Adama i Ewę, bo od nich się wszystko zaczęło. Ale to nie chodzi o winę. Pytanie, kto weźmie odpowiedzialność? Kto? No ja sugeruję temu, komu jest najbardziej niewygodnie.
Tylko branie odpowiedzialności to jeszcze nie jest zamknięcie tematu, bo ważne jest, z którego obszaru tą odpowiedzialność bierzemy. Z umysłu, z ego, czy ze świadomości. I w zależności od tego, z którego z tych tworów bierzemy, taki mamy efekt finalny. Albo jesteśmy sami, albo w szczęśliwym związku, albo już nigdy nie chcemy być w żadnym związku, bo tylko samotność jest dobra, albo bycie samemu, bo to przecież nie to samo. Różnie bywa, ale odsyłam do kursów albo na konsultacje. Pozdro.